Rany, ale to ciężkie! Trudno jest żyć, mając tylko dwa małe paluszki. Chyba widzę koniec. Może znajdę tam przyjaciół. Jestem już w połowie. Czas płynie, nie zważając na nas.
Dawno, dawno temu, kiedy ludziom nie były jeszcze znane żadne nawigacje, ani żadne G P S, kiedy nie było jeszcze państw ani kontynentów, budowało się najbardziej tajemnicze, najstraszniejsze i najgłębsze Morze Bałtyckie. Morze to kryło w sobie wiele tajemnic. Jedną z nich
Była melodia.
Kiedy melodia dotarła do głębi morza, ze spienionych fal zaczął wyłaniać się osobnik męski.
Ohoho! No hej!
Dostojność jego nie znała granic.
Jestem dostojny.
A celem było znalezienie swej miłości, której nie mógł nigdzie dostrzec.
Siema.
Lecz pewnego dnia stało się, z fal wód wyłoniła się Conchita Ella de la Prosta, osobniczka żeńska. Kiedy ją dostrzegł, stanął, wytrzeszczył oczy.
Uh! Co to jest?
Podpłynął do niej, obwąchał ją, a ona zakochała się, zrobiła dwa piruety, salto w przód i tył. Zachowała się tak, jakby pierwszy raz zobaczyła męską rybkę. Conchita pozwoliła zabrać mu się do głębi morza w tym miłosnym uścisku. Nagle z głębi zaczęły wypływać małe rybki. Rybki zaczęły się bawić i całować. Nie, nie całować. Rybki były bardzo zdolne i od razu przysposobiły sobie wiele gier. Jedną z nich była... A ulubioną grą był... Marynarzyk! Nagle zaczął wiać mocniejszy wiatr. Rybki poczuły drżenie wody i klapy nura. A ze wspienionych fal zaczęło wyłaniać się coś wielkiego i tajemniczego. Skarb czterdziestu czterech wysp. Był to okręt, a dowodził nim najdzielniejszy z dzielnych, super odważny i mężny kapitan Andrzej.
Ahoj!
Był po prostu żywą legendą.
Jestem legendą!
Na swojej drodze spotykał wiele niebezpieczeństw, ale każdemu dzielnie stawiał czoła.
Uuu.
Lecz pewnej burzowej nocy Andrzeju coś pękło. Był tak przerażony, jak nigdy dotąd, ponieważ spotkało go to, przed czym uciekał przez całe życie.
Co? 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 Nic, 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 nic.
Jak to nic? Jak to nic?
Beczka!
Meine liebe Damen und meine liebe Herren, Ladies and Gentlemen, mam cieknącą beczkę. Cieknąca beczka to ikona. Wyzywacz, tragarz, absolut życia, jedyny okazja.
Tragarz, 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 tragarz.
Nie mam siły. Nie mam siły.
Nie ma siły, nie ma siły, nie ma siły.
Tragarz pomimo swej znakomitości także potrzebuje odpoczynku.
Pij, synku, pij. Gdzie jest ojciec? Gdzie są moje dzieci? Gdzie są dzieci? Gdzie są dzieci? Gdzie są dzieci? Gdzie są dzieci? Gdzie jest Piotrek?
Jestem!
Jestem!
Ale Mamo? Już? Tak. Nie tak, dziecko. Przestań grać. No co może być nie tak?
Co może być nie tak? No
Co może być nie tak na wyspie?
Uzan!
Muza, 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 nam. Muza, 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 nam. Muza, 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 nam, nam. Ej, co? Co? Gówno!
Dziewczyny, odsunąć się! Przesunąć stoły! Karolinka, krzesło! Kamilek, krzesło! Dziewczyny?
Karolinka!
Ej, słyszałyście o tej Natalii? O tej z Boża?
Nie z Warszawa.
Nie.
Ej, tej rudej? Takiej rudej!
Nie tej rudej!
Takiej rudej!
Nie
Cicho!
Widziałyście jej nogi? Jak balerony!
Ty chyba baleronu nie widziałaś.
Widziałam.
Nie widziałaś.
Widziałam.
Nie widziałam.
Spokój!
Widziałyście jej pryszcze? Takie wielkie pomidory siedzą na tej jej twarzy, tam pływają, chodzą, przemieszczają się. Tam jest tyle bakterii! No, jej twarz to taki znak drogowy stop! Na, na czole stop, bo wybuchnę. Takie czerwone, te bakterie, one latają, one wychodzą z tych pryszczy, one są między nami, latają, one mogą nas zarażać.
To nie jest. To jest.
Jak tam w szkole?
Dobrze.
A oceny?
Też.
Dogadujesz się z nauczycielami?
Tak.
A znajomi?
Też.
Jestem taka zapracowana.
Tak.
Ostatnio mało rozmawiamy.
Tak. Mamo, chciałabym ci coś powiedzieć.
Czekaj. Czekaj, czekaj. Co ty tam masz? Co to jest? Pokaż mi. A pokaż. Co to jest? Kasia?
Niemcy!
Niemcy?
Niemcy! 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 Dziewczyny do tyłu!
Niemcy.
Odsunąć stoły! Zabrać krzesła! Jaki procent wyspy stanowią Niemcy?
dziewięćdziesiąt trzy.
Świetnie. Roxana?
Uzdrowiska!
Nadia?
Promenada.
Julia? Pilnuj przy granicy.
A ja?
Ty, moja droga, zajmiesz się sprzedażą darmowych map po euro. Zrozumiano?
Zrozumiano.
Do roboty! Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier, acht, sechs, sieben, acht, neun, zehn.
Uwaga, uwaga! Idą już.
Wi, wi, willkommen to Café.
Ja, willkommen Café.
Willkommen in meiner Café! Deutsche! fünfzig Euro! Wenn
Dzień dobry!
Herr Roty! Ja, ja. Ich empfehle Orangensaft mit Wiener Schnitzel.
Ja.
zweihundert Euro! Die Musik!
Musik!
Musik.
Mein gläubiges Herzen, frohlocket sich Schätze, frohlocket sich Schätze, mein Jezus ist nah.
Apfelkuchen.
Schnaps, Schnaps, eins, zwei, drei, vier, fünf, sieben, acht. Ich liebe mein Klavier. Oh, wieso? Schnaps, Schnaps, Schnaps,
Przewodnikiem!
Ja panią oprowadzę.
Ich liebe
Przed panią Gerharda.
Schnaps,
Schnaps, Schnaps. A to kwiatki, proszę powąchać. Mijamy wieżę widokową, prawda, że piękna? Dalej balony. O, teraz pani widzi? Promenada, kuracjusze, a na koniec... Apfelzimmer? Apfelzimmer. Apfelzimmer? Apfelzimmer.
Bitte. Fajna zabawa, nie?
Super!
Dobrze ci idzie.
Wiesz co? Może teraz trochę szybciej.
Tak, dawaj szybciej.
No dawaj! Co? Nie potrafisz! No dawaj! Dawaj!
Ciociu! Ja ci pokażę.
Chodź.
Panie kapitanie, bo ja to się chyba boję.
Czym jest strach wobec zawodu marynarza? Wyjdźmy więc na nabrzeże.
Dobrze. Wszyscy? Panie i panowie.
Co? Widać?
Nie!
Jak to nie widać?
Panie kapitanie, uznaję, że trzeba wyżej.
Tak trzeba wyżej.
Co? Widać? Czuję! Ja też czuję. Czuję, jak płynie. Widać! Na dół!
Załoga! Przygotować statek do zamusztrowania załogi!
Tak jest, przygotować statek do zamusztrowania załogi. Burta klar!
Kapitan zawsze wchodzi pierwszy i wychodzi ostatni.
Na Concordii?
Jak tam, Hemeliuszu? Żono! Będę zastąpić córko. Twoja muzyka umilać mi będzie samotny rejs. Czuję jak ziemia obraca mi się między stopami. Czuję wiatr okalający melica. Czuję, że cała ludzkość jest pod moimi stopami, a ja i ten statek to jedno. Lewo na burt!
Lewo na mur!
Prawo na burt!
Prawo na mur!
Prosto przez skały!
Tak jest!
Płynąc przez skały, przypomniała mi się moja żona i córka, a w porcie syn, a w drugim porcie drugi syn.
Tato! Ja mam brata?
Tak, masz brata! Zacumować statek!
Tato! Tato! Król, królice!
Sprawdźmy go! Woda! Zobaczymy, ile wytrzyma! Królowo? Wyspa jest twoja.